Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj chcę pokazać, jak gołąbki karmię. Daję zioła. Wszystko naturalne. Gołębie nie szczepię. W życiu nie szczepiłem, no i chyba nie będę szczepił. Tak i siebie, tak samo i gołąbków. Widzieliście nieraz, dzisiaj wam pokażę, jak gołębie na naturalnych wyglądają. Bez żadnej chemii, bez żadnych szczepień. Tylko środki same naturalne. Zioła suszone w płynie. Tu mam w płynie zioła, które polewam karmę. Do tego daję po łyżce tego z Ronfielda zioła. Drożdże też z Ronfielda i drobne lęgi. To wszystko na karmę polewam, a później dosypuję po łyżce wszystkiego i mieszam. Karma jest z MDM-u dla krótkodziobych. Wszystko. No i do wody oczywiście zakwaszacz i też zioła w płynie. Do tego dorobię sobie sam dla gołąbków propolis i daję raz w tygodniu. Później miód z cytryną i z korzeniem. To jest też na karmę i plus zioła. Także wszystkie środki naturalne. Nic nie dostają żadnej chemii, żadnych dodatków, żadnego innego. Wszystko to, co naturalne. No i raz w tygodniu kupuję warzywa. Taki komplet jak jest na rosół, rosołowe, plus tam jabłuszko i to, mielę i też na karmę, plus zioła i daję gołąbkom. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Nasypiemy teraz, o. I teraz popatrz, tu już młodzież z tego roku siedzi, dwa czerwone i żółty, które już wyszły i sobie chodzą. O, ładnie. O. No chodź, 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 chodź. O. Gołąbki zdrowe, zadowolone.
O, gruchają. Chodź, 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 chodź. Tu już drugie jajka od tych właśnie pary wyszły młode, dwa już, ten żółty z czerwonym, a tu już samiczka siedzi. Tu następne siedzą tak samo. Niebieskie. Tu zobaczcie, jakie już fajne młode też są. Jedne. Tu jest fajny młody, tak samo. O, tu są dwa młodziaki, tak samo. Dwa jajeczka. Tu też jajeczka, samiczka siedzi. Chodź, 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 chodź. Chodź, malutki, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No chodź, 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 chodź. O, zobaczcie, jak gołąbki zdrowe wyglądają. I można wychować bez chemii. Bez... I ktoś powie, że bez szczepień nie można wychować gołębi. U mnie tam tyle lat i... O, gołębie zadowolone. Młodzież już na dole, o. Trzy pierwsze, bo tamte z tych część zmarzła. Część zaziębiły jajka, bo były akurat te przymrozki duże. Ale to już przez cały rok, to w zeszłym roku też tak było. A potem pod koniec roku było już ponad 40 młodych. Starych jest 38. To przypominam o tym komunikacie, żeby ktoś napisał w komentarzu, kto trzyma newki hamburskie. Bo na razie tylko mam kontakt właśnie z panem Sebastianem, który ma kanał na YouTubie. To też będzie na TikToku i na YouTubie wrzucone. Może ktoś trzyma jakiś kontakt na młode. Z chęcią bym gdzieś zamówił, bo nigdzie ich nie ma, nie? Także gołąbki zdrowe, fruwają. Także do widzenia, do zobaczenia.